Dzień dobry, <clears throat> nazywam się Robert Perzyna i prowadzę kanał Nielogiczne Monologi. Dzisiaj chciałbym omówić sprawę tego, że Polacy wymyślają różne rzeczy, a inne kraje na tym zarabiają, czyli po prostu państwo nie dba o własny interes, można tak powiedzieć. Jak to wygląda u nas? Mamy bardzo wielu ludzi, którzy mają wiele koncepcji, mogliby je rozwijać, kraj mógłby na tym zarabiać, ale nikt jakoś o to nie dba. Nie wiem dlaczego. Inne kraje jakoś potrafią zadbać o własny interes, tylko Polska jak zwykle zostaje w tyle, ale to jest raczej wina urzędników i panujących przepisów, które nie pozwalają rozwijać się ludziom kreatywnym. Można przeprowadzić bardzo prosty test, czy macie zadatki na przykład na innowatora czy wynalazcę. To jest tak zwany test zapałki, wymyślony, można powiedzieć, trochę tak przeze mnie, może ktoś inny też to ogarnia. To jest widać, zapałka, tak? Do czego służy? Głównie do rozniecania ognia, tak? Czyli to jest podstawowe jej, że tak powiem, zastosowanie. A teraz przeprowadźcie taki mały eksperyment. Włączcie sobie stoper, ustawcie go na powiedzmy minutę lub dwie i postarajcie się na kartce zapisać, do czego mogłaby służyć taka zapałka. To właśnie pomaga w abstrakcyjnym myśleniu i można znaleźć bardzo wiele zastosowań dla zapałki, nawet takich, można powiedzieć, nierealnych, ale to właśnie pokazuje, czy macie możliwość postrzegania, jak można zastosować dany przedmiot w innym kontekście. Jeżeli znajdziecie co najmniej 10 zastosowań dla zapałki, to znaczy, że możecie już mieć jakieś zadatki na innowatora na przykład. Jeżeli patrzycie na jakiś dany przedmiot i widzicie dla niego dziesiątki innych zastosowań możliwych, nie tylko takie, do którego zostało stworzone, to znaczy, że być może powinniście zająć się czymś takim właśnie jak wynajdywanie różnych ciekawych rzeczy. Do czego zmierzam? Wiele wynalazków wymyślonych w Polsce jest realizowanych za granicą, ponieważ u nas właśnie nie ma możliwości rozwoju koncepcji i zamieniania ich na pieniądze. Bo co z tego, że jeżeli teoretycznie wiemy, że mogłoby coś powstać, jeżeli nie ma do tego zaplecza odpowiedniego, nie ma środków, nie ma materiałów, nie ma miejsca, gdzie można było to sprawdzić, czy to rzeczywiście będzie działało. Jak już wcześniej wspominałem, Można by było stworzyć takie jakby zakłady produkcji prototypowej, czyli takie wstępne fabryki, gdzie można by było zrobić powiedzmy 3-4 działające egzemplarze i sprawdzić, jakie to będzie miało rzeczywiście możliwości. Tak, czy to rzeczywiście sprawdzi, czy nie. No wiele koncepcji na przykład wymagałoby pomocy powiedzmy ze strony wojska, tak, bo na przykład niektóre koncepcje można by było wprowadzać, ale trzeba było mieć na przykład dostęp powiedzmy do poligonu, gdzie można było na przykład sprawdzać pewne koncepcje, takie na przykład jak zmniejszanie efektu siły wybuchu, czyli mogłoby to być zastosowane do ochrony na przykład głów państwa, gdzie po prostu nieraz właśnie są stosowane środki, że tak powiem, wybuchowe do likwidacji celów, tak? Czyli byłoby to zwiększenie bezpieczeństwa, to po pierwsze, takich osób. No, po drugie, na pewno przyniosłoby to jakieś zyski dla osoby, która by to, że tak powiem, zrobiła, tak? Bo wiadomo, że jeżeli sprzedaje się jakiś patent, no to ktoś na tym patencie zarabia, tak? Tylko dlaczego pojawia się pytanie, dlaczego nie Polska? Tutaj proces patentowy trwa bardzo długo, jest dosyć kosztowny i nie, normalną osobę nie stać na to, żeby przejść tą całą procedurę, bo to są naprawdę spore pieniądze. Możecie sami to sprawdzić, chyba teraz coś się zmieniło. W każdym razie u nas jest to proces dosyć skomplikowany, długi i kosztowny. W innych krajach może jest to łatwiejsze z tego względu, że po prostu podchodzą do tego trochę inaczej, tak? Jeżeli coś zostało wymyślone, to znaczy, że może będą z tego jakieś pieniądze, więc lepiej ułatwić danej osobie po prostu zastrzeżenie jakby swojego projektu, żeby po prostu na tym zarabiać, tak? No a tutaj niestety nikt o to nie dba od wielu, wielu lat i po prostu nie da się ogarnąć wielu rzeczy. Jeżeli na przykład właśnie tak jak mówiłem o tym projekcie, tak, zmniejszania, że tak powiem, szkód takich powybuchowych, trzeba było to robić na poligonie, no bo trzeba było mieć dostęp do na przykład materiałów wybuchowych, tak, czyli tam jakieś, nie wiem, czego teraz wojsko używa, czy też służby cywilne, więc nikt was nie wpuści na poligon, tak, no bo musielibyście mieć jakieś specjalne pozwolenie, czy ten jakaś osoba musiałaby was kontrolować, no to wiadomo, tak. Tylko że po prostu nie ma takich jakby też opiekunów jakby projektów, tak, od strony tam różnych, powiedzmy, firm, które mogłyby być zainteresowane daną, że tak powiem, konstrukcją jakąś, czy też wynalazkiem.
Polacy są kreatywni, bardzo kreatywni. My wymyśliliśmy przecież wykrywacz min, wymyśliliśmy kamizelkę kuloodporną. Te rzeczy, że tak powiem, pomogły uratować życie tysiącom żołnierzy podczas wojny. Wymyślamy wiele innych rzeczy, tylko po prostu o tym głośno jakoś nie słychać, ponieważ no, większość rzeczy jest jednak patentowana i wdrażana za granicą, a później Polska odkupuje takie produkty na polskim patencie, na którym mogliby zarabiać bezpośrednio, że tak powiem, nasze społeczeństwo. Ale po co? No, lepiej to po prostu brzmi może jak się kupi amerykański patent, tak? Czy tam jakiś kanadyjski, czy jakikolwiek inny, czy szwajcarski. Tam gdzie się to po prostu dało patentować i zrobić. Tylko że po prostu to jest taka głupota, no bo bezpośrednie zyski mogłoby właśnie generować dla Polski, a nie dla innych krajów. I nad tym trzeba było się zastanowić, nad tym powinni pomyśleć urzędnicy, żeby zatrzymywać takie projekty w kraju i po prostu tutaj to rozwijać. Bo to jest bez sensu trochę, no, że trzeba szukać finansowania za granicą. Tutaj podejmowano próby niby finansowania przez Narodowe Centrum Badań i Rozwoju albo inne takiego typu instytucje, tylko że po prostu no, w większości przypadków tych pieniędzy nie dostaną tak zwani zwykli śmiertelnicy, którzy wymyślają właśnie już podstawy jakichś projektów, tylko jakieś firmy, które po prostu nawet no, nie mają pojęcia o tym, czym są innowacje. No, wiele firm dostało właśnie dotacje na tak zwane innowacje w firmach, przez samo właściwie dopisanie chyba do projektów swoich, że to jest innowacyjne, coś tam, na przykład tam, nie pamiętam, znalazłem coś takiego jak innowacyjne tworzenie chyba tabletek, czy tam coś tych pudrowych takich, czyli tych twardych. To żadna innowacja była, tylko po prostu było to napisane, że to jest innowacyjne coś tam tworzenie tam jakichś tam tabletek i na to dostali na przykład tam parę milionów złotych na dofinansowanie. Więc to po prostu takie wyciąganie pieniędzy z budżetu, gdzie po prostu nawet nie ma wskazań, ile z tych pieniędzy zwraca do budżetu. No tak samo jak z finansowaniem tak zwanych startupów. Startup jest tym samym praktycznie czym nowa firma, tylko że po prostu tam też nikt jakoś nie pokazuje danych, ile pieniędzy włożonych w te startupy tak zwane wraca do budżetu rzeczywiście. Ja prześledziłem kilka takich większych projektów, no to jest to zrobione tak bez żadnego jakiegoś przygotowania specjalnego ekonomicznego, bo te firmy, które dostały wiele milionów złotych na dofinansowanie tak zwanych właśnie tych startupów, czyli tych pierwszych takich działalności, traci te pieniądze, a nie zarabia. Te pieniądze, które zostały zainwestowane, przeznaczone właściwie na inwestycje, mogłyby przynieść do 100 razy więcej niż zostało, że tak powiem, przeznaczone na to, co najmniej 100 razy więcej. Czyli jeżeli na przykład jest to pula 10 miliardów złotych na badania takie właśnie, znaczy te pierwsze startupy, to pomnóżcie sobie to razy 100 i zobaczcie, ile pieniędzy do budżetu powinno wpłynąć. To jest ogromna kwota, można było to osiągnąć. Tylko że po prostu no, nikt nie jest przygotowany ekonomicznie. Nie ma żadnych takich po prostu ludzi, którzy by ogarniali ekonomię. Nawet mafia ma z tym problemy. O czym zrobię zapewne osobny materiał. No to jest dosyć ciekawe zagadnienie. Więc uważam, że trzeba tutaj przeprowadzić sporo zmian. Polska mogłaby zarabiać duże pieniądze na wynalazkach, może sami mieć jakieś koncepcje, które chcieliście ogarnąć. Ja na przykład składałem dokumenty na to, żeby dostać pozwolenie na korzystanie z ośrodków badawczych, na przykład uczelni wyższych, tak? Tylko że niestety była to odmowa, ponieważ nie jestem ani studentem, ani, że tak powiem, pracownikiem uniwersytetu, więc nie mogę korzystać z tego jako osoba zewnętrzna. A na przykład nie stać mnie na to, żeby kupić sobie odpowiednie oprzyrządowanie do badania pewnych, że tak powiem, zjawisk i sprawdzania, czy to będzie miało zastosowanie praktyczne, tak? Więc te maszyny i tak stoją praktycznie nieużywane przez jakiś tam okres czasu. Można było to na przykład zrobić tak, żeby w tym okresie, który nie jest używany, udostępniać to właśnie osobom takim, że tak powiem, jak ja z ulicy, żeby mogli na przykład pod kontrolą jakiegoś pracownika tam na miejscu przeprowadzać pewne jakieś takie próby. Więc można było to zrobić, tylko trzeba było po prostu mieć odrobinę chęci. No, ja teraz staram się też przekonać Urząd Miasta do wprowadzenia programów różnych społecznych, które mogłyby aktywować ludzi. O czym też zrobię materiał osobny. I nie ma tutaj żadnych chęci ze strony urzędników, żeby to wprowadzać, a oni po prostu nie zdają sobie sprawy z tego, że gdyby wprowadzono takie programy aktywujące dla ludzi, którzy chcą podjąć się jakichś działań na rzecz, że tak powiem, miasta, to te pieniądze, które zostałyby zainwestowane w te projekty, zwróciłyby się nawet w samych podatkach. Więc nie byłoby to, że tak powiem, żadną stratą dla miasta, tylko po prostu zyskiem, tak? Że po prostu zainwestowano by powiedzmy tam jakąś kwotę, która by i tak wróciła do budżetu z powrotem i generowałaby też dodatkowe zyski, jakby, bo w tym momencie osoby, które rozwijają jakiś projekt, mogłyby też inwestować w jakieś tam na przykład w nowe miejsca pracy, czy właśnie po prostu nawet w rynek, że tak powiem, tak, że po prostu kupowaliby powiedzmy produkty, które są im potrzebne na miejscu, więc generowaliby dodatkowy też dochód właśnie i obrót z towarów, które mogliby, że tak powiem, pozyskiwać potrzebnych im do tworzenia danych rzeczy. To jest proste bardzo, tylko że po prostu no, nikt tego jakoś z urzędników nie chce ogarniać, ponieważ może nie znają się na tym. No. Ja z urzędnikami mam złe doświadczenia, bo wiem, że po prostu no, są to osoby bardzo uparte, które potrafią, że tak powiem, na siłę starać się pokazywać, że to oni mają rację, a nie osoba, która przychodzi, żeby załatwić jakąś sprawę, która mogłaby rzeczywiście przynieść pozytywne efekty dla miasta. Oni nie mają po prostu płacone od efektywności i od tego, czy będą generować jakieś zyski dla miasta, tylko po prostu no, dostają pracę za to, że siedzą na tyłkach i praktycznie udają, że coś robią. To ja bym tak to ujął, no, bo inaczej tego nazwać nie można. Dobra, kończę ten materiał na temat innowacji i wynalazków. Możecie sobie poczytać w sieci, mieliśmy bardzo wielu wynalazców, których projekty mają zastosowanie światowe praktycznie, więc jeżeli chcecie pogłębiać ten temat, to zapraszam do wyszukiwania tych informacji na własną rękę i zobaczycie sobie sami, że naprawdę projekty polskie były na poziomie wyżej nawet czasami niż światowym. Miłego.